Siemka, ja jestem Was i dzisiaj wszystkim pokażę, jak zainstalować TooManyItems do Minecrafta. Pierwsze co robimy, to otwieramy naszą przeglądarkę. Ja już mam. Link będzie w opisie, jak coś filmu. No i szukamy Download for Minecraft 1.4.7. Pobieramy. Czekamy 5 sekund, jak nam tu pokazuje. Naciskamy skip and. Pobiera się. Ja już miałem pobrane, ale dobra. Możemy już wyłączyć przeglądarkę naszą i mamy taki o plik. I tu mamy więcej plików. Co następnie robimy? Następnie otwieramy tu, tak, start i wpisujemy procent app data procent. Wtedy szukamy folderów Minecraft. Wchodzimy w Minecraft, bin, Minecraft, otwórz za pomocą archiwum WinRAR. Zamykamy. Zamknij. I tutaj te wszystkie pliki przerzucamy do tego, co nam się otworzyło. Gdy się już przerzuci, to usuwamy metainf. Teraz pokażę, jak to działa. Minecraft. Enter game. Przetrwanie. Można tam zrobić swój świat. I przepraszam za lagi. O, jak widzimy, tu mamy wszystkie itemy. Pig zombie, Enderman, wszystkie spawnery. Tu mamy grzyby i takie inne. Widzimy, dostajemy wszystko po 64. Na serwerze też tak można, jak mamy admina albo moderatora. No jak mamy opa. No to chyba już wszystko w tym odcinku. Krótki, ale dobra. No to cześć, nara, trzymajcie się, łapki w górę, komentujcie, oceniajcie. Nara.